Stanowisko mamy rozłożone.
Tak.
Taki zadowolona, cieszy się.
<laughs>
<laughs>
Masz mnie dobrze, widzisz, ale tak nie super blisko, bo wiesz.
Widzę, widzę, testuję sobie wszystko.
<laughs> Tylko nie za blisko. Tak z oddali.
Dobrze. <laughs> Co szykuje pani?
<laughs> Żeby zmarszczek nie było widać. Cześć wszystkim, z tej strony Fit Rybka. Witam Was dzisiaj na Wyspie Puckiej i szykujemy się do łowienia na tyczkę w Grand Prix Okręgu, ostatnich zawodach.
W tym sezonie oczywiście.
Tak jest, w tym sezonie. Jeżeli chodzi o Grand Prix Okręgu.
Kalosze żarówy.
<laughs> Żeby płoszyć wszystkie okonie spod nóg.
<laughs>
<laughs> I tutaj mamy spławiczek trapera.
Jaka to gramatura?
Dwójeczka.
Dwójeczka. Bardzo fajna antenka, kil metalowy, spławik stabilny.
Tak. Tak jest. Więc tak wygląda nasz zestaw. Tu możesz pokazać.
Obciążenie dosyć widzę rozłożone.
Tak jest. Tutaj mam pomocnika w woderkach. Zanosi mi topy. Obym co bym nie połamała, bo ostatnio połamałam top do kubka. Tak się zdarzyło temu osobnikowi. Więc teraz nic nie zostawiamy przypadkowi. O, tutaj z takich ciekawostek pokażę Wam, że zakładamy normalnie skarpetkę na korek, żeby potem w koszu nam nie robiło krz, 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 krz. Wkurza mnie ten dźwięk i rozprasza. Tu widzicie? Nie wiem, czy wy widzieliście, już chyba nie. Ale tak teraz wygląda moje rozłożone stanowisko, więc widzicie, troszeczkę się rozwinęłam. Więcej sprzętu jak talentu, to na pewno. I zaraz bierzemy się za mieszanie, bo za dziesięć mamy nęcenie, a ja się kleję bardzo długo. Jestem żółwiem i mam małe rączki. Topy oczywiście ustawiam sobie gramaturą. Dzisiaj mam cztery, trzy, dwa, jeden, bo nie mieliśmy czasu na żaden trening. W sumie nie wiemy, co się dzieje. Stosujemy taką bezpieczną, uniwersalną taktykę i będzie co ma być. Żeby pokazać.
Zaczynamy kleić.
Tak. I teraz mamy całą glinę na dzisiejsze łowienie. To jest sama glina wiążąca, ziemia i rozpraszająca. Tak to wygląda. Do tego od razu wsypujemy sobie całego jokersa. Pokażę Wam, jakiego mamy jokersika.
Nie jest aż tak piękny, także dobrze będzie go właśnie rozproszyć sobie w tej glinie.
Nie jest piękny. Tak, nie jest piękny, dlatego on sobie będzie w glinie pracował. Jest to joker z Polski, też mocno pracujący w wodzie.
Oczyść sobie ładnie gazetę tą glinką, żeby...
Tak. Nie marnować towaru, bo to drogie rzeczy są.
Tak. Na tą chwilę bardzo drogie.
Teraz trzy dni będziemy głodni chodzić spać.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Towar trzeba szanować.
Dobrze.
Jest git.
Ładnie rozprowadź.
Tak co, wezmę rękawiczkę, bo pazury i tak mam już obskubane, więc się nie przejmuj w ogóle.
Dobrze. Mamy kropkę czerwoną teraz.
Mamy czerwoną kropkę, <laughs> okej. Operator się kształci na razie kamery.
Tak.
Całego Jokersa rozprosimy.
To będzie dużo łatwiej później.
Tak. I co, z kubka myślę co dwa litry? Podamy na start.
No takie dobre dwa litry tego, tej z tym Jokersem, bo to objętość mocno ten Jokers nam zwiększy gliny, nie?
Gnojaczka troszeczkę dokroimy, nie?
Tak, tak.
Na start. Tylko do, tylko do kubka, czyli w kubku dzisiaj wyjeżdżamy dwa litry gliny z towarem.
Tak ładnie do spodu to, nawet rusz tą miską to się ładnie wymiesza, o, żeby się oderwało od spodu.
Tak. Już mi się biceps spompował.
Spompował ci się bicek?
<laughs>
<laughs>
Tu mamy mieszankę.
Tak, odłóż sobie mieszanki, tu masz litrówkę.
Yy,
Odłóż sobie, odłóż sobie mieszanki na donęcanie, ile uważasz? Litrów, no.
piętnaście litrów.
To pięć litrów, cztery litry sobie odłóż na donęcanie, myślę.
Mhm.
Takie dobre cztery litry, no. Dobrze, świetnie. I teraz resztę myślę, że możemy zużyć na pierwsze nęcenie.
Dobrze. Czyli
Co chcesz dodać na pierwsze nęcenie?
na pierwsze nęcenie to musimy teraz do tego dorzucić wszystkiego e, towar ogólnie.
Ty ślimak chce nam wpierpinkę.
No co ty?
Zobacz, jaki wielki przyszedł.
Myślisz, że on...
Wlazł do pudełka i, i się zdziwił na pewno, bo tam kupę robali łażących.
<laughs>
Weź go wywal.
Ja się go brzydzę trochę.
<laughs> Jak go się brzydzisz?
E, patrz, ma normalnie pod spodem, patrz. Wpieprza normalnie pinkę. Sio. Teraz tak, to mamy do łowienia, to mamy utopione. Czyli weźmiemy kastera. Trochę go zetniemy, żeby puścił soczku.
Do mieszanki zanęty z gliną. O. I daj jeszcze tamtych topionych białych robaków, myślę, troszeczkę. Woda szeroka, woda głęboka, to może i, i ryb będzie dzisiaj trochę.
Dobrze. Ciach.
Do czegoś te ryby muszą przyjść.
Ciach. I coś do tego jeszcze dajemy? Nie. Tu już mamy temat zamknięty, potem do kubka resztę do, dorzucimy.
Myślę, że tak. Gnojaki tak od spodu, tak. O, to wtedy są najbardziej czyste. Łatwo ścina.
Ty, te twoje nożyczki są i tak jakieś lepsze.
Chociaż nie lubię cięcia nożyczkami.
Dobrze posiekaj. Patrycja zaczyna kleić.
Tak. W różnych spoistościach, na razie bez żadnych klejów. To się ładnie klei. Tutaj są spady, więc te kule zrobimy takie mniej okrągłe niż robię zwykle. Nie będą takie pączki. Mamy trochę czasu, to mogę się na tym dobrze dzisiaj skupić.
Tak, ja myślę, że ta zanęta tu nie ma dużego uciągu, ty nie musisz tego aż tak bardzo doklejać.
To musi pracować, nie?
Tak, niech to wpadnie do wody, niech się, niech się zrobi ładny dywan.
Tylko takie w miarę płaskie, żeby nam się z górki nie sturlało potem wszystko.
Tak.
I ryby pójdą.
Lepiej, że to się rozłoży i zalegnie na dnie, na spadzie, niż...
A tutaj są takie spady, że można się nieźle wpierdzielić, jak się za daleko poda. Dzisiaj łowię na jedenastkę bez dopałki. No taką półeczkę ładną w miarę znalazłam. Już tam powyżej z dopałką już mi wychodził za duży spad, trochę mi się wydaje. A powiedz mi, dlaczego lepiej jest topić, a nie mrozić? Albo tata się mnie ostatnio pytał, poważnie. Dlaczego lepiej jest topić robaka na przykład, bo on woli mrozić, nie? Bo mu jest wygodniej, wiesz, on ci nie ruszy, jak go zamrozisz, nie?
Nie?
Gorszej jakości jest robak, jak go dzień wcześniej zamrozisz? Ma to znaczenie?
Znaczy on później, myślę, że dostanie powietrza i trochę poleży, to czarnieje.
Aha.
Robak taki, powiedzmy...
Czyli, czyli może zczarnić podczas łowienia przez te cztery, tam sześć, osiem godzin poza, powiedzmy, że...
Tak, jakbyś wrzuciła, wyjęła z wody, to może zczarnieć czasami. Myślę, że robak topiony najlepiej się jak gdyby imituje tego robaka, który wpadnie do wody i gdzieś tam zalega na dnie, tak?
Mhm.
Robaki topione można po dwóch dniach wyjąć z wody, osuszyć i ruszą <laughs> jeszcze i odzyskać.
Ruszą, a mi ruszy, oj, ruszyły mi. Ruszyły mi już takie trzy dnia dniowe mi ruszyły. Topiłam w kuwecie, trzymałam i wszystko mi ruszyło, nie? Ale czasami potrzebują tego ruchu, nie? Czasami lepiej jest nawet żywego robaka wrzucić w zanętę.
Tak, dla ryb takich, które nigdy nie były na haczyku, to ten żywy robak je prowokuje na pewno bardziej.
Tak wygląda towar gotowy do kubka. Jest tej sama glina, ochotka haczykowa, pocięty gnojek, kaster, lekko też przecięty, tak jak widzieliście. I teraz
Doklej to od razu klejem, bo i nie rób tak wielkich, bo nie zmieścisz do podajnika.
dokleiłam klejem. No właśnie bym chciała jak największe, żeby mieć jak najszybciej z głowy.
Czyliśmy nęcenie.
O! Kulka mi wpadła do siatki. To się rozrzuci.
Skoncentruj się, Patrycja.
Bardzo ku- dużo kul ci wpadło blisko, nie?
Wiem, ale one... To jest spadek między tym a tym, więc one trochę się stoczą. Teraz zaczynamy paraolimpiadę. Moje podawanie kubka. A, jeszcze to jest kubek kręcony, to już po mnie. Oj, bez tych rękawiczek to jednak dramatycznie będzie dzisiaj.
To wrzuć to, z, nie, lepiej żebyś to podała, bo nęcenie pierwsze nie wyszło ci najlepiej.
Z ręki?
Dużo aż tak tych kuli nie ma, także
Jaki mamy czas?
mamy jeszcze sześć minut.
Wiesz, najgorzej na tym malowanym elemencie się jedzie bez rękawiczek. Diabeł w Ile mamy czasu?
cztery minuty. Odsapniesz jeszcze.
Dobrze, bo zgaga mi tak pali, że umrę zaraz. I się skończy moje łowienie. Śmiercią na zgagę.
<laughs> Dojedź chociaż z kubka.
Nie wiem, czy ktoś <laughs>
<laughs>
umarł kiedyś na zgagę, ale ja będę pierwsza.
Zobaczymy, czy
Wiatr jest masakrycznie.
jak to będzie wyglądało dzisiaj. Wiatr w twarz, kule rzucone bliżej. Myślę, że to mm, źle nie zrobiło. O, Patrycja ma pierwszą sztukę.
Okoń niemiarowy chyba.
No, ile musi mieć?
siedemnaście. A ten ma piętnaście.
Ten podbierak jeszcze muszę tylko przełożyć, wiesz?
Niestety niewymiarowy okoń. Niewiele mu brakło, ale...
Podaj mi do tej podbierka.
Ale brakło.
Jak dziewczyny łowią?
No łowią. Także musisz się brać.
Łowią. No dobrze, robak. Bo miałam dużą bardzo rybę, ale robak mi się przekręcił, wiesz?
Tak i poszła.
Poszło, no.
Ale to płoć była duża?
Myślę, że tak, bo tutaj, znaczy jednego małego krąpika też miałam, ale spiął mi się, ale malutki, taki wiesz, przy... Ale podbieraka nie brałam do niego, taki był mały.
No rozumiem.
Ostatni.
Uuu.
Chyba spadła. No.
Załóż większy haczyk.
Zaraz, za chwilkę.
Bo to łowisz na co?
Na dwie pinki.
No, no to, to masz niedobry haczyk. Ten haczyk się nadaje tylko do łowienia na ochotkę.
To zaraz. Przy następnej rybie.
I to będziesz miała co chwilę takie historie, tak?
Dobrze? To zaraz zmienię.
Dziewczyny nie mają problemów takich, bo łowią na normalne haczyki. I łowią na białe robaki, czy tam na pinki, tak?
Aha. Dobra, zmieniam. Teraz to mała ryba jest.
Haczyk musi być dostosowany do, do przynęty po prostu. Dobra przynęta, dobra ryba.
Jak ciebie nie było, to już miałam ładnie.
Ładna płotka. Ja myślę, że w ogóle powinnaś założyć dwa grube białe robaki, to wygrubisz sobie te płocie.
Ale wiesz, bardzo dobrze mi z fluem gra, ale może spróbuję na dwa grube białe, bo...
Nigdy nie próbowałaś. Jak nie będzie dobrze, to z fluem pojedziesz.
Ja zaraz tylko ochotkę tam do tyłu, bo ja myślę, że ta ochotka dzisiaj w tych warunkach to jest śmierć.
To nie będzie potrzebna, tak?
To te okonie by nas zeżarły, bo zaczęłam.
No zobaczymy po godzinie, po dwóch, tak?
No.
Luzujesz, jak wycofujesz wędkę.
Tak?
I to przekładanie tej wędki, tej holenderki, to to było po to, żeby nie luzować żyłki. To było celowe robienie i niekoniecznie te ryby jej się spinały przez to akurat, że ona przekładała tą wędkę. To na dwa białe?
Nie, na białego i pinkę, bo dwa grube białe, to ten biały się przekręca, ta pinka jakby jest twardsza i ona lepiej dobrym stoperem.
Rozumiem. Mhm. Piękna płoć.
Ojej. Dobrym stoperem jest dla, dla tego białego grubego.
Mała rybka bardzo.
Płotka na klateczkę.
Trochę ryzykowne. Ale szkoda czasu.
Zawodniczka ryzykuje, ale to może się czasami opłacić.
Życie na krawędzi.
<laughs> Pięknie w ząbki dostała rybka. I znowu na klatunie płotyczka.
Po szczecińsku.
Po szczecińsku Patrycja mówi, że wali.
To jest na klatunie.
Do korzeni wraca.
Tak.
<laughs> Wyczekaj troszeczkę. Nie tak szybko.
Łokonek. Taki miarowy chyba.
Patrycja mówi, że wodę rozgryzła już. <laughs> To już niebezpieczna zawodniczka jest. Rzadziej, ale grubsze. Ciekawe, co z tego brania będzie. Patrycja musi gumę nasmarować,
Może musi, może nie.
bo jej wisi. <laughs> Piękne branie. Ach, przycięła i holuje. Ciekawe co?
A, masz.
A,
Nico.
rybka zeszła, poluzowało się żyłeczkę.
<laughs> Może się poluzowało.
<laughs> Pięknie pojechał.
Ale jakiś duży. Albo szalony. Nie, nawet nie wymiar, nawet wymiaru nie będzie miał wody. A, patrz.
Szybka wymiana przyponu. I jedziemy dalej. Zawodniczka dobrała się do płoci.
Zauważyłam, że jak ciebie nie ma, to one to zdecydowanie.
To lepiej jej idzie. Rozpraszam ją mocno.
Rządzi się ciągle.
<laughs>
Poprawia, rządzi się.
Rządzi się.
Rządzi się, o, rządzi. A. To warto będzie podbieraczek. Tak bokiem boję się tej wędkę dawać, bo te kapelony są. O, pff. No chyba oszalał sobie ten okoń. Jeszcze niemiarowy znowu.
Co płoć?
Myślę, że tak.
Ładna płoteczka. Ryby od Patrycji się wyprowadziły całkowicie.
<laughs> Jak to?
Nie ma nawet okoni.
Nie no, mam okonie, nie gadaj, tylko niewymiarowe.
<laughs>
Okonie to bym mogła dusić jednego za drugim.
Do kaloszy wody nabrała.
<laughs>
<laughs> Także jest niekolorowo jak na razie. Musimy coś zrobić, żeby poprawić sytuację.
Szalonego.
Coś odważnego.
Tak. O, za blisko. Prawie.
Rozlatują ci się za bardzo.
No bo ja nie mam takiej siły w łapie. Jedną ręką ja tego...
To mówiłem, żeby dowilżyć. Kleju dosypać.
A akurat y, glinę dowilżałam, bo była bardzo sucha i dokleiłam. Ojej. Może one lubią piach. Jedna kulka jest w siatce w ogóle.
Dobrze.
Z pierwszego nęcenia.
Najadły się, będą dobrze ważyć.
No.
Najwyżej do końca zawodów nie złowimy żadnej ryby.
Ty nędź, nędź, nic nie gadaj.
Bo mnie to przeraża, co robimy.
Właśnie, że mnie to nie przeraża. Wrzuciłaś tyle towaru na początek, miałaś ryby.
No.
I przyszły do czegoś. Do... Od pół godziny, od godziny nawet praktycznie nic nie idzie. Także trzeba coś zrobić takiego niestandardowego. Może i nieracjonalnego, żeby
No dobrze. Starczy. Ciut zostawiłam, ciutek.
w długiej przerwie trachnęliśmy białą płoć. Zobaczymy, co będzie dalej.
Myślę, że będzie pan pasiasty, niewymiarowy.
To się jeszcze okaże.
Taki z szesnaście i osiem.
Takie są najsoczystsze.
Tak, bo od siedemnastu można zabierać.
<laughs>
Od siedemnastu i jeden w sumie można zabierać, nie?
Mhm.
Ale na pewno są tu jakieś ryby. Znaczy inaczej, jakbym zakładała ochotkę, to bym mogła dusić te okonie bez końca. Wtedy bacik, piątka. Jakby nie było wymiaru, można by było wynik zbudować.
Mhm.
Bo one nie są takie malutkie te okonki.
Nie warto byłoby je łowić. To przez cztery godziny to nawet można by było z sześć siedem kilo natłuc.
No. No.
Albo lepiej.
Jakby tak się podnie ustawić.
Uuu. Okoń?
Myślę, że tak.
Biała płoć.
Uhu, druga.
Uważaj, bo ci ucieknie do wody. <laughs>
Mała, a cieszy po takim.
No. No zobaczymy, to jeszcze trochę wyduś tych płoci.
Dobra.
A może posiłek będzie po zawodach?
Będzie?
Co?
A jaki?
Dobry.
To się jeszcze zastanowię. A z deserkiem?
<laughs> Co?
Z deserkiem posiłek będzie? Z deserkiem? Czy nie z deserkiem?
Tak, z deserkiem.
Się biorę do roboty.
Bierz się do roboty, jak chcesz deserek skonsumować dobry. Patrycja po długiej przerwie czasnęła ładną płoć. Białą.
Białą.
<laughs>
Białą płoć.
Białą płoć strzeliła.
Dysk cztery gramy robi robotę, na okonie zwłaszcza.
Grubsze biorą, co?
Okonie?
Tak.
Różne, ale wymiarowy się trafił jeden.
Widzisz, może stabilniej chcą te ryby.
Teraz widocznie chcą stabilnie.
Ruszyła się woda moim zdaniem trochę w prawo, co?
Tak, zdecydowanie się ruszyła.
No i te ryby...
Rano, rano to ona stała, mi się, mi się wydaje, że górą płynęła w lewo, a pod spodem płynęła dołem.
Albo w lewo płynęła.
I ta spławik tak huśtało nim na boki. Ten wiatr pędził, wiesz, w lewo, a pod spodem płynęło w prawo, takie miałam wrażenie.
Mhm.
Minimalnie w prawo, mini, mini. I ten spławik nie był zdecydowany, w którą stronę ma płynąć.
Zobaczymy, czy teraz powtórzy płoć, bo to tak nawet i w czwartej godzinie czasami lubią podejść ryby normalne i pokażemy troszeczkę.
Ten deser mam z góry.
A, to deser łowi ryby teraz.
Tak.
Zawody dobiegają końca. Patrycja poluje na grubego zwierza teraz.
<laughs> Dobre sobie.
Strzeliła właśnie.
Okonia w zęby.
Ale strzeliła.
O, właśnie nie strzeliła, bo spadł.
Koniec na dzisiaj tej nierównej walki.
Okonie nas pokonały.
Okonie nas niewymiarowe oczywiście pokonały.
Magicznie już połowa sprzętu się zwinęła. Ciekawe dlaczego.
Tak.
Jak to się stało?
A i tak ostatni z brzegu zejdziemy. <laughs>
Więcej sprzętu jak talentu. Dzisiaj ciąg dalszy. Zero. Dobrze. Już ci robię miejsce. Mamy za dużo sprzętu. Więcej sprzętu jak talentu. Nędza.
Ale nie prosimy nie swoją siatką. I tak sprawdzamy, czy jest rybka w siatce, czy nie. O,
Dwie poleciały, zaraz je wróć, przywrócimy.
a to wyleciało. No, dobra.
Ale się nażarły robactwa.
A bo kulka mi jedna wpadła do tego, <laughs> do siatki przed pierwszym nęceniu.
Nie ma.
Ale to to jest kontrabanda.
A tak jest, to też mi wpadło.
Nie zgadzam się z tym.
Nie ma.
A dużo okoni wymiarowych nie było, wszystkie szesnaście i osiem.
Trzy pięćset
Trzy pięćset osiemdziesiąt.
O!
pięć.
Ojej.
Mamy ryby zważone.
Tak, i zaraz trafiają do wody.
trzy pięćset osiemdziesiąt pięć.
Na razie pierwsi, ale jeszcze cztery zawodniczki.
Na razie pierwsi, ale cztery zawodniczki jeszcze obok nas.
Więc trzymajcie kciuki!
Zobaczymy, co nam to da.
Na razie schabowe, potem obiecany deserek. Jak ci poszło?
Piąty.
Piąty w sektorze. Jaką wagę zrobiłeś?
Sześć osiemset.
sześć osiemset.
sto gram z Karolem przegrałem.
Ale ładnie, to sześć osiemset to taka waga fajna.
No ale tam widzisz, było ryb więcej.
A jak ci poszło?
Ja ci nie powiem.
Nie powiesz mi? Wstydzisz się?
Muszę sobie zobaczyć.
<laughs>
Trochę gorzej.
A ja jak mi poszło, dowiemy się na wynikach.
<laughs> No, my wiemy, jak ci poszło.
Tak. Ale inni nie wiedzą.
Tam.
Pierwsze miejsce Pawłowska Patrycja wynikiem trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt.
Więc y, udało mi się dzisiaj zrobić jedynkę. Zarobiłam trzysta pięćdziesiąt złotych w bonie. Więc
Drużynowy bon był indywidualny.
tak, drużynowy, indywidualny był bon. I jeszcze okazało się, że mamy jedne zawody nas czekają. Na razie w ogólnej klasyfikacji jestem druga, mimo że z jednych zawodów wypadłam. Więc dobrze, jest szansa.
Wszystko będzie zależało od następnych zawodów, ale to też jak będzie pani Basia druga, to myślę, że nie dasz rady i
W październiku. Wagowo, ale jak? Ale wagowo, bo Basia jednym punktem prowadzi, a wagowo ja mam więcej.
nie wiem, czy ty masz więcej od pani Basi.
trzydzieści trzy kilo, a Basia ma trzydzieści jeden.
Tak?
Chyba zaraz to zbadamy. Zaraz to zbadamy, ale jest szansa jeszcze, żeby Grand Prix okręgu cały ogarnąć i do zobaczenia w następnym odcinku. O, widzisz, mimo że tu nie startowałam, czyste pazurki zniszczone, to mam największą wagę, więc jeszcze jak wygram, to mogę być pierwsza w generalnej.